Cześć, Bartłomiej Kossakowski, gadżetomania.pl. Spotykamy się dzisiaj z kilku ważnych powodów. Po pierwsze, Windows 8 skończył rok. Po drugie, dostaliśmy takiego oto wyginanego laptopa. A po trzecie, Gadżetomania za chwilę zmienia wygląd. Postanowiliśmy więc upiec trzy pieczenie na jednym ogniu i korzystając z tego laptopa, dotykowego interfejsu Windowsa 8, dodamy wpis na nowej Gadżetomanii, tak żebyście mogli sobie ją zobaczyć. Ponieważ w ramach nowej Gadżetomanii Wy też będziecie mogli prowadzić blogi, myślę, że warto zerknąć. Jest też czwarta okazja. Moja siostra ma dzisiaj urodziny, więc Kasiu, jeśli mnie oglądasz, to wszystkiego najlepszego. Zaczynamy. Nie jest to przesadnie skomplikowane. Jesteśmy już w panelu. My mamy panel administratora, Wy będziecie mieć panel blogera. Wpisujemy testowy tytuł. Zmienimy sobie może klawiaturę na większą. Wciąż uważam, że z pomocą wirtualnej klawiatury nie da się napisać książki, ale krótki wpis powinno się udać. Jeszcze tylko sobie przypomnę, gdzie jest wykrzyknik. Jest. Dodamy zdjęcie. W naszej bibliotece znajduje się zdjęcie Batmana. Chcemy, żeby było na pełną szerokość strony. Napiszemy lead. Zostawiamy włączone komentowanie. Zrobimy sobie napis boldem. Schowajmy klawiaturę i tak naprawdę to już. Zaznaczymy jeszcze tylko brudnopis, żeby wpis nam się nie opublikował. Zobaczymy, jak działa. Tak mniej więcej będzie wyglądać strona artykułu, chociaż oczywiście będzie na niej więcej tekstu. I na sam koniec pokażę Wam, jak mniej więcej będzie wyglądać strona główna, ponieważ jeszcze nad nią pracujemy. Dziękuję.